Cześć, tu D J Eprom. Pokażę Wam w dzisiejszym odcinku, w jaki sposób zrobić update Phase'a oraz w jaki sposób zintegrować go z najnowszą wersją Serato D J Pro. Najważniejsze jest to, żeby w pierwszej kolejności zadbać o bardzo podstawowe tematy, takie jak sprawny kabel U S B oraz najnowsza wersja oprogramowania zarówno dla Serato D J Pro, jak i dla Phase Manager. Te dwie aplikacje muszą być up to date, czyli zaktualizowane do najnowszych wersji, bo bez tego nie będziecie w stanie przeprowadzić sprawnie update'u. Wiele osób do mnie się zgłasza z problemami, że nie może poradzić sobie z update'em, albo że Phase jest niewykrywany przez komputer, albo że nie można przeprowadzić aktualizacji. Problemem są zazwyczaj dwie rzeczy. Niefajne kable U S B, więc nie używajcie najtańszych przewodów, które znajdziecie na Allegro za pięć złotych jakichś Chińczyków. Zadbajcie o to, żeby kabel U S B był dobrej klasy, żeby był markowy, bo ten kabel to wasze zdrowie i życie i wasza muzyka. A druga rzecz to e, najnowsza wersja oprogramowania. E, wszystkie linki do najnowszych wersji oprogramowania znajdziecie na naszej stronie w w w kropka show system kropka p l. Dla przykładu mamy tutaj Phase'a, który, e, będzie musiał być zaktualizowany. Jak widzimy, wersja oprogramowania dla samego, e, dla samego, dla samej bazy to jest dwa zero, natomiast wersja oprogramowania firmware'u to jest trzy zero. W tym momencie najnowszą wersją jest wersja siódma. Po zainstalowaniu Phase Managera do wersji dwa kropka dwa kropka jeden, tak jak w tym momencie widzimy, pojawia nam się taki oto, e, screen. W tym momencie robimy wszystko bardzo, bardzo prosto. Na czerwono pali się, e, ikona Update My Phase i w tym momencie to klikamy. Jest informacja o tym, że możemy zaktualizować tego Phase'a. Klikamy Update Now. Mamy rozpisane jak na dłoni i ten instalator będzie nas prowadził po prostu jak po nitce. Niczym się nie trzeba stresować, niczym się nie trzeba przejmować, nic się nie zepsuje. Robimy w tym momencie Update. Begin. W tym momencie program aktualizuje nam receiver, pierwszy z dwóch. Musimy chwilę poczekać. Ważne jest to, żeby nie odłączać w tym momencie komputera od zasilania i żeby nie powodować spadków napięcia w porcie U S B. Jeśli korzystacie z komputerów, e, P C, pamiętajcie o tym, żeby wyłączyć oszczędzanie energii w portach U S B, bo na tym może Wam się, e, instalator wywalić, a także Phase może działać, jak i Serato, e, niestabilnie. Jak widzimy, wszystko przebiega zgodnie z, z protokołem. E, wszystko się aktualizuje tak, jak, e, należy. E, dla każdego z pilotów odbywa się osobna aktualizacja. Każdy z pilotów traktowany jest jako osobne urządzenie, baza jest traktowana jako osobne urządzenie.
Dobrze, mamy tu teraz update dla drugiego pilota i restart całej bazy. Jak widzimy, w tym momencie baza zapaliła nam się na czerwono, robi się update, jest wgrywany. Ostatnia rzecz, klikamy done. All looks good. Your Phase is up to date. To znaczy, że właśnie zrobiliśmy, tak jak widzicie, w prosty, banalny sposób aktualizację oprogramowania firmware'u dla pilotów i samej bazy do wersji siedem zero. Nie bolało, prawda? Przejdźmy teraz do głównego menu i pokażę Wam, w jaki sposób wygląda teraz Phase Manager i co możemy zrobić z naszym Phase'em. Wchodzimy do ustawień, Settings. W tym momencie ustawiamy to, z jakim oprogramowaniem Phase będzie działał. Pamiętajcie, że mimo tego, że Serato jest najbardziej stabilnym, najbardziej niezawodnym systemem D V S na świecie do grania, e, c-, do cyfrowego D J-ingu, to Phase wspiera także inne platformy, takie jak Traktor, Rekordbox, Virtual D J, Miss Pinky, et cetera, et cetera. My pracujemy na Serato D J Pro, więc zostajemy przy tym ustawieniu. I w tym momencie wybieramy, z jaką prędkością Phase ma emulować ruch płyty. Czy mają być to trzydzieści trzy obroty na minutę, czy czterdzieści pięć. Zostajemy przy standardowych trzydziestu trzech. Najnowsza wersja Phase'a daje nam niesamowity advantage i niesamowitą, e, przewagę nad tym, co było wcześniej. W tym momencie możemy używać Phase'a bez podłączania przewodów R C A do naszego, e, interfejsu z Serato. Znaczy to tyle, że wystarczy tylko i wyłącznie kabel U S B i dzięki temu podłączeniu jesteśmy w stanie już korzystać z Phase'a. Jest to bardzo duże ułatwienie przy podpinaniu, ustawianiu, przy przepinaniu w klubie, przy, y, y, pracy z tym, z, z Phase'em. Żeby to się mogło wydarzyć, dwaj giganci, czy jeden duży gigant Serato oraz nowy pretendent do bycia gigantem, czyli Phase, musieli się dogadać i zrobić bardzo dużą kolaborację. Wielkim ukłonem od strony Serato w stronę Phase'a jest to, że wprowadzono nowy tryb, o którym w tym momencie jest mowa. Żebyście mogli korzystać, e, z Serato w pełni, e, z now-, z nowym Phase'em, trzeba wejść w nowy tryb Serato, który nazywa się Wireless. I gdyby ktoś nie wiedział, w jaki sposób skonfigurować to, albo zapomniał, to sam program pokazuje, w jaki sposób przełączyć to ustawienie, żeby Phase ju-, już mógł działać. Widzicie, ten instalator jest zrobiony po prostu genialnie. Jak ktoś nawet nie potrafi przeczytać po angielsku, może sobie wydedukować to, e, z samego instalatora dzięki temu filmowi.
E, następna rzecz, nowy advantage, nowe ulepszenie to jest to, że możemy e, kontrolować płynnie kolor, na jaki Phase będzie nam się świecił. I tak jak widzimy tutaj, e, przesuwam na, na żółty. On już się w tym momencie pojawia jako żółty, ten będzie czerwony. Możemy też wybrać solidne kolory, czyli solidny czerwony, a tu solidny niebieski, po to, żebyśmy łatwo mogli odróżnić. Możemy skopiować kolory, et cetera. Kalibracja. Kalibracja Phase'a polega na tym, że możemy dostroić prędkość odtwarzania pilota do prędkości przesuwu e, płyty. To znaczy, jeśli w waszym gramofonie z jakiegoś powodu ten suwak działa błędnie i nawet jeśli ustawicie zero, to nie jest zero, to możemy to skorygować dzięki najnowszemu oprogramowaniu dla Phase'a. W tym momencie puszczam sobie e, Phase'a na płycie i kalibruję zero. Calibration completed. Bardzo proste. Druga bardzo fajna rzecz jest taka, że mamy nową funkcję, która jest jeszcze w wersji beta. Nazywa się Double Tap Calibration. Polega na tym, że jeśli w ciągu grania imprezy jakiegoś seta z jakiegoś powodu wasz gramofon zacznie się rozjeżdżać i zero na pitch bendzie nie będzie zerem, możecie użyć tak zwanego podwójnego kliku i jak widzicie, w tym momencie Phase skalibrował się po to, żeby być dokładnie ustawiony z ruchami gramofonu. Następna zakładka to ustawienia zaawansowane. Tutaj mamy informację, z jaką, po jakim czasie ma pilot się wygasić. Ja z definicji ustawiam na, na pięć minut, bo to spokojnie wystarczy. To znaczy, od jakiego momentu po odłożeniu bateria ma się po prostu wyłączyć w Phase'ie. Bardzo ważna rzecz, też jest na razie w trybie beta, ale wiem, że już bardzo dobrze działa, to Boost Radio. W momencie, kiedy pracujecie w takich miejscach, gdzie jest bardzo gęsta sieć radiowa z jakiegoś powodu, albo sieć Wi-Fi, albo jesteście w klubie, który jest pod ziemią, whatever, możecie wzmocnić sygnał radiowy, który zabiera troszkę baterii, natomiast powoduje, daje nam z powrotem większą stabilność. Także jak widzicie, update przebiegł bezproblemowo. W tym momencie zapisujemy sobie te ustawienia i jesteśmy gotowi do gry. Aby do-, korzystać z Phase'a, wystarczy teraz przełączyć Serato, tak jak było pokazane w tutorialu, na tryb wireless i jak widzicie, wszystko działa świetnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zaglądajcie na naszą stronę w w w kropka show system kropka p l, w w w kropka phase kropka p l, w w w kropka mixars kropka p l i serato kropka p l. Trzymajcie się.